A z PiSu są państwo zadowoleni?
Zadowoleni.
Maleńkie obniżki powinny być
Powinny być większe?
Prawie wcale.
większe. PiS stara się ludziom jakoś dogodzić. No, powinny być leki tańsze. Przede wszystkim my.
Yy, czy jest pan zadowolony z tych obniżek?
Jestem zadowolony z życia.
Nie, ale zauważył pan obniżki cen?
Nie, ba nie bardzo.
Maleńkie.
Dla, dlaczego?
Ale trzech, trzech.
Słucham?
Bo są maleńkie.
Z, za małe są te obniżki?
Maleńkie obniżki powinny być
Powinny być większe?
Prawie wcale.
większe. Straszne podwyżku gazu, światła.
W tą stronę.
Co jeszcze?
Yy, czy boi się pani teraz tych rachunków, jak przyjdą za gaz?
No co się boję, muszę dać już jakkolwiek rządzić i koniec.
Yy... Ale powinno tak być?
No powinno być.
Jak taka sytuacja jest, to co pan myśli, że nie?
My po osiemdziesiątce to powinno nam być.
A z PiSu są państwo zadowoleni?
Zadowoleni.
No jak są podwyżki gazu, prądu, to dlaczego państwo zadowoleni?
A kto to to pytam?
Właśnie, kto, a to się wytnie. Kto, kto za to odpowiada, za te podwyżki?
No trudno, podpowiadają ludzie, którzy chcą korzystać.
Ale PiS za to odpowiada, czy ktoś inny?
No nie, PiS, no PiS stara się ludziom jakoś dogodzić. No powinny być leki tańsze. Przede wszystkim my osiemdziesiąt trzy lata mamy leki. Ja z kardiologii inwazyjnej duże leki, bardzo drogie leki. Nic nie staniały, jeszcze podwyższane są leki.
Jak pani myśli, kto za to wszystko odpowiada, za te podwyżki?
Nie, no ktoś odpowiada.
Ale nie, ale nie rząd.
No na pewno nie rząd, no stara się
Unia, czy ktoś inny, czy Platforma, czy ktoś inny?
Unia, no na pewno Unia. I tu miejscowi też zlecają i już podwyższają.
Yy, Co by pani chciała uzyskać od rządu, żeby była, była pani zadowolona?
A, a nic więcej, troszkę obniżek leków już.
Żeby wojny nie było.
Żeby leków, leki tańsze.
A ta trzynastka dobrze jest, czternastka?
No w porządku, ale trzeba za nic za gaz. No.
Czy nie, wychodzi na to samo?
Jest trzynastka jest, owszem, ale gaz do gazu jeszcze trzeba do trzynastki dopłacić.
Jeszcze żeby nie było dopłaty.
tysiąc pięćset złotych, trzynastki tysiąc.
Czy jeszcze pani musi dopłacać? Czy, czy, czyli pani jeszcze musi dopłacać do tej trzynastki?
No naturalnie, trzynastki tysiąc, tak?
Ale, a pan, jak pan myśli, powinna być ta trzynastka, czternastka?
No musi być, bo przecież trzeba zapłacić za te cholerne prądy i, i gaz.
Czy dobrze, że Tusk wrócił do polityki? Po co wrócił?
Tusk to jest...
Nie powinien wracać? Czy, czy dobrze, że wrócił?
Nie, nie mogę patrzeć na wszystko.
Dlaczego, dlaczego pan nie może patrzeć na Tuska?
Nie no, daj mi pan spokój.
Czy, czy, czternastka, czy czternastka dobrze jest?
Nie, nie mordo. Ani czternastka mnie nie uratuje, ani Tusk mnie nie uratuje, nic.
To kto, kto pana uratuje?
Bozia!
A PiSu pana uratuje?
Nie chodzi o PiS, PiS też, to, to jest też partia.
Uratuje, przestań.
Wszystkie są partie.
A prezydent Duda...
I gryzą się między sobą jak...
Czy prezydent dobrze sobie radzi, Andrzej Duda?
Dobrze?
Może tam po trochu.
Radzi.
A Morawiecki premier?
Też w porządku człowiek.
Też no.
Odeszedł od dużych pieniędzy.
Może być.
Może być.
A Kaczyński powinien być dalej w polityce?
W porządku,
Kaczyński,
Bo już ma swój wiek.
człowiek starszy już, przeżył.
bo ma swój wiek, ale
Czy powinien, czy powinien odpocząć już?
Na emeryturę.
No może iść na emeryturę, no ale kto nie ma na razie takiego, żeby go zastąpił.
No nie, kto będzie lepiej rządził niż Kaczyński? Trzeba jeszcze, niech żyje. Kaczyński to musi...
A Rydzyk dobrze, dobrze działa, czy, czy, czy źle?
Dobrze, dobrze, starszy człowiek już.
No nie, ja chodzę tam do niego na mszę, to nie wiem.
Ale nie, nie przeszkadza panu.
Nie.
Nierówna z takimi.
Y, Czy pięćset plus powinno być w dalszym ciągu? Powinno być poniesione na sześćset, siedemset plus, bo to ludziom nie wystarcza.
No powinno. Dzieci potrzebują i buty wyglądać jakoś, i iść sobie gdzieś, i, i zjeść, i czekoladę, i to, i owo.
Na razie się nie dorobili. Chodź.
Także dzieci potrzebują. No potrzebują, no trzeba. Za mało te pięćset złotych. No pójdzie się do sklepu, wydaliśmy stówkę, dwoje dziadów, no. A dzieci?
I na, na, na co wystarcza taka stówka w sklepie?
No, <laughs> na takie dwa, trzy dni po prostu, dla nas starszych. Na dwa, trzy dni, nie więcej. Naprawdę.
To jak tu przeżyć cały miesiąc?
No, troszkę tego, troszkę tego. Tu dziesięć, tu pięć, tu siedem, już jest stówka.
Już jest stówka.
Chodź, bo będziemy potworami.
No dobrze. No chwileczkę, jajeczka załóżmy drogie, no ale niestety, no skądś rząd musi wziąć te pieniądze, no dosyć.
Na te pięćset plus.
Starczy nam już nasze, nie będzie trzynastki, też wytrzymamy.